Nie możesz latać helką, musisz... Bo wtedy zobaczysz sobie to na nagraniu albo na live'ie, cofnij sobie live'a na przykład i tam zobaczysz, jak mnie tak zaczęło tepać.
Hmm.
Byłem y, przy tej skrzynce, nagle mnie tepnęło do domku, potem byłem y, przy tobie, za domkiem, wszędzie byłem normalnie w jednym, w jednym czasie. Tyle ci powiem. Tutaj sobie zrobię cięcie, nie? Bo o ile mi się uda w ogóle, X D.
Dobra, to zrób gotowość.
No ja mam. Po co tu przyszłaś?
Po to.
Ha.
Po moją niespodziankę. Nie, tu to jest. Gdzie jest moja telewizja?
Ha, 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 ha.
Nie, dla ciebie jest ten fajny taniec, który ja mam?
No.
O nie, to jest za blisko.
Kurde.
Ale gdzie jest, gdzie jest moja figurka?
Ej, ogólnie to na... można zrobić, tam prawie botów nie ma.
Kupiłeś ją?
Gdzie?
Na platformie.
Figurka.
Cicho bądź! Jezu, nie słyszę nic, idź stąd.
Nie!
Co ty chcesz ode mnie?
Figurkę!
To se znajdź! Nie wiem, gdzie ona jest. Jezu.
Dawaj na platformie.
Nie wiem, dobra, spróbujemy. O, nie wiem, czy to nie działa tylko tutaj, bo rogalik tutaj tylko robił.
Nie.
Dobra, trzeba sprawdzić.
No. Rogali też customy ten trollował.
No wiem. Alka, weź stąd wyjdź! Przeszkadzasz mi. Zamknij drzwi.
Gościu mówi, ale ma cheaty. A, a on zawsze tam narzekał, że jak youtuberzy mogą się tak trollować, a sobie się trollował.
Drzwi. Zamknij je. Zamknij drzwi na klamkę. Mocno.
I szybko tego glitcha robimy, ja ci pod...
Leci tu jakiś typ.
Patrz, szybko robimy tego glitcha, o, no i idziemy stąd, nie?
Mhm.
Znaczy no.
A tu nie ma przy, przy, przypadkiem jednego pomagiera?
Nie, za to wiem, że jest tutaj skrzynka, którą ja wezmę. Bo ty nie potrzebujesz broni, nie wiem czy wiesz. Ja ci dam dużą kwotę, ale daj mi tylko broń.